Siemano! Siemano, witam bardzo serdecznie. Cześć i czołem. Jesteśmy na nocce. Dawno nie było, ale zdarzyło się tak, że gdzieś tutaj koło nas e, remontują e, remontują tunel i jakieś tam ładunki są o dwudziestej drugiej, bo zamykają tunel. Operatunel zresztą, tam końcówkę. I no i zgłosiłem się, że tak powiem, na ochotnika, żeby te parę ładunków, tam chyba pięć czy sześć ładunków jest, o gdzieś tam o dwudziestej drugiej, przewidziane gdzieś do pierwszej w nocy. Także zgłosiłem się na tę robotę i mam w planach coś nagrać, tylko coś z kamerą jest, z tym nowym GoPro coś jest nie tak. Tu coś próbuję się połączyć, coś testuję cały czas, sprawdzam, ale nie wiem, czy nie będzie trzeba jej zwracać. Coś, coś mi się wydaje, że jest nie tak. Jakieś takie są dziwne tutaj, e, mm, dziwnie, dziwnie ona się zachowuje. Może ja coś źle ustawiłem, może te no, nowe jakieś te opcje trzeba jakoś tam poprzestawiać coś, ale no nic, na razie, na razie testuję, zobaczymy. Tu z, ze zwrotem raczej nie będę miał problemu. Także no jak coś trzeba będzie, trzeba będzie reklamować, ale na razie, na razie nagrywamy. I dobra. Lecimy z bazy. Lecimy z bazy na tunel. Byłem już z jednym kursem. Muszę się przyznać, byłem już z pierwszym kursem, ale coś mówię, nie mogę dalej e, z tymi ustawieniami kamery dojść. Teraz trochę już tam przestawiłem, chyba, chyba będzie optymalnie. Coś tutaj GoPro chyba, chyba jeszcze popsuło, znaczy jeszcze chyba coś programowo podkręcili takie, taką opcję low light, e, że kamera jak ma mało światła, to zrzuca klatki, w sensie e, zmniejsza ilość klatek na sekundę i zauważyłem, że zrzuca je dużo mocniej niż w poprzedniej. W poprzedniej też była ta opcja, ale nie było to aż tak wyraźne, a teraz właśnie jak włączyłem tu kamerę w, w nocy, to, to, to się stało naprawdę widoczne. Takie, takie naprawdę mocno klatkowało, jak się, jak się gdzieś tam ciemniej było. Także chyba dobrze już ustawiłem, jedziemy, jedziemy z kursem numer dwa do tunelu. Miało być, miało być długo, miało być... <clears throat> Tutaj przyszedł z góry, co miesza, blender i mówił, że, że, że będzie długo to trwało, że tam godzina między autami, a tak naprawdę dobrze idzie. Także Także, no co, rozładowałem się w dziesięć minut, pojechałem, wróciłem. Wróciłem na bazę, już powiedziałem, że mnie ładował. Dobra, no jedziemy, to co, zobaczymy. Jedziemy do tunelu. Tarara, tarara, tarara. O, i już, już jesteśmy, już jesteśmy na miejscu. Fajnie, niedaleko. Cyk, wiem, że jestem. Komet. Dobra. No i teraz pytanie. Wcześniej mi otworzył gość z bomby awaryjne. Bombki włączymy. Wcześniej mi z jakiejś innej firmy gość otworzył, bo tu akurat wjeżdżał. Bo tutaj cały czas jakieś prace są, jakieś tam remontowe prowadzone. No teraz nikogo tu nie widzę. Dobra, czekamy na gościa. O, przyjechał gość, ale już inny wcześniej mi odebrał. Dobra, ja przyjadę i... I jedziemy sobie po tunelu. Terde, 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 nikogo tutaj nie ma. Znaczy ktoś tam jest. A samochodów nie ma. Samochodów nie ma. Pa, pa, ra, pa, pa. Mogę sobie robić co chcę. No, może nie aż tak bardzo, bo coś tutaj, coś tutaj też stoi. E, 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 na środku drogi? Chcesz, żebym cię potrącił? Żarówki wymienia, wymieniają. No tak, w sumie jak zamykają tunel, to robią wszystko, co, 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 co trzeba zrobić, żeby nie zamykać go ponownie. A ci tutaj co robią? Tutaj co robią? Jakieś komunikacja. Na miasto. Jedziemy dalej. Co? Zakaz dla ciężarówek. Ha, ja sobie mogę jechać i co?
Co mi zrobicie? Nic. Odpowiedź jest prosta. Nic. O, jest i Wojciech. Jest i Wojciech. To co robią? Malują? Skurwysyny malują. O cholera, to jakiś... Jakaś pianka. No Wojciech, w takim tempie to ja opierdzielę... To ja opierdzielę <laughs> sam tą robotę. Ten co, tu coś czyści. Jakieś te... Zadziory. Mamy jeszcze kawałek, my na samym końcu w sumie. Pompa stoi. <clears throat> O. Pragnę tylko powiedzieć, że to jest Operatunel. Tunel pod operą. Jesteśmy czterdzieści pięć metrów obecnie poniżej poziomu wody. A teraz już wyjeżdżamy do góry. Cyk. I cyk na zakaz dla ciężarówek. A, tam jakaś zwyżka stoi, trzeba, trzeba zjechać. Pa, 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 pa. Lift. Żaróweczki wymieniają, lodówki by powstawiali, by mieli spokój. Coś kują. Dobra, jest pompka. O, tu się muszę obrócić, tu chyba będzie najlepiej. Tu chyba będzie najlepiej, tak. Tu nie bardzo widzę. U. Coś utknąłem. Kurde, kurtkę założyłem, gorąco mi. Gorąco mi Kurde, słabe jest to wspomaganie w tym Volvo, naprawdę. Mówię wam. Słabe jest to wspomaganie. Trzeba się ukręcić. Dobra, jedziemy do pompy.
No i dobra, i po rozładuneczku. Zawrotka. O, Statens Vegvesen. Statens Vegvesen. To już poważnie. Ale ja mam wszystko w porządku z tachografem. Ciężarówka też w porządku. O, może się uda. Może się uda. Eee. No raz, pięknie. Statensy, co oni tu szukają? Bombki włączę. Ktoś wyjeżdżał, żeby mnie nie przyhaczył. O, właśnie, tu, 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 tu. Dobra. No i dobra, i lecimy na bazę znowu. Cyk. Lecimy na bazę. Tarararara. Zawrotka. Zawrotka. I w ten sam tunel, tylko w drugą stronę. O. Cyk. Musimy na lewy. O, i ładnie pompa stoi. O. Pięknie. Dobra, na bazę. I z powrotem na bazę. Pa, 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 pa. Się fajnie jeździ w nocy, ha? Po mieście. Żadnych korków. Żadnego stania. Wkurzania się. Cyk. Sobie jedziemy tak o.
O, ja... Kurwa, co raz w tygodniu mi się jakaś żarówka tam z tyłu pali. No, można sobie takie manewry robić, znaczy no nie wolno. <laughs> Nie wolno robić takich manewrów, ale w nocy wolno trochę. Znaczy trochę wolno, trochę szybko. No, a lepiej tak nie robić. Bo tutaj władze portu się strasznie irytują, że my za szybko jeździmy i... No trochę tam szybko jeździmy, no nie powiem. No tu jest do trzydziestu, no. Kto tu będzie jechał trzydzieści, chociaż no tu się powinno, bo tam ciężko, gdzie my wyjeżdżamy, to ciężko się... Jak tu przeważnie jeszcze, przede wszystkim, jeszcze jak samochody są, to jest ciężko wyjechać. Nic nie widać. Jak coś tak zapierdziela, to słabo jest. Dobra, podjazd. Cyk. Pod fabryczkę numer jeden. Ręczny. Neutral ręczny. To zawsze sprawdzam sto razy. Ech, żeby mi nie zjechał czasem, bo tu już jeden chłop w tę ścianę przywalił. Rakieta. Wodę mam, wszystko mam. Także o, można jechać. Kręci się, kręci się. O, taka nocka. I dobra, gruszeczkę na drogę. I idziemy. Kwit.
Łogiń!